Minut po zwycięskiej walce, zwycięskiej przez knockout z Mike'em Mollo. Opisz pierwsze wrażenia, opisz wszystkim ten pierwszy knockdown, który miałeś.
No co, no knockdown zdarza się. Pierwszy raz w mojej karierze. Na pewno mnie zaskoczył. Powiem wam szczerze, obawiałem się trochę tej walki, dlatego że ja jestem trochę taki przesądny i kurde, to była 13. walka, tak mówię, kurwa, coś mi nie pasuje. Ale mówię, ale na całe szczęście się dobrze zakończyło. Tak myślałem o tym, było wszystko dobrze, brakowało trochę takiego... Widziałem lukę, nie biłem, nie wiem czemu, chciałem prawym prostym trochę poboksować. Słuchajcie, takie walki uczą. Możecie mi mówić, co nie, leżałem raz na dupie, pierwszy raz w karierze, zapiszę sobie w notesie. Najważniejsze, żeby wyciągnąć wnioski i poprawić to wszystko. Jest jeszcze dużo pracy przede mną, trenujemy ciężko z trenerem. To jest potrzebne, no jakbym kurde cały czas wydawało mi się, że jestem ten, to co, to bym siedział na laurach spoczął, a teraz wiem, że jeszcze więcej pracy i na pewno czuję się mocny. Brakowało jeszcze takiej tej lewej ręki, biłem prawy, otwierałem na lewy i nie biłem. Trochę wysoko, wyżej ręce powinienem podnieść. Panowie, to jest nauka, to na całe szczęście wyszło dla mnie. Wiedziałem, że w końcu go trafię tym lewym. Nie wiem, na co tak długo czekałem. Na pewno Mike pokazał się, widzieliście, do końca wierzył w swoją wygraną. I moim zdaniem najtrudniejsza walka dla mnie. Był troszeczkę kryzys. Pokazałem moim zdaniem charakter, który mam.
Artur, pytanie dotyczące techniczne i sportowe takie. Wspominałeś o tym, że na początku z boku patrząc na to, co robiłeś, można było odnieść wrażenie, że masz problemy z wyczuciem dystansu. Czy to jest, niektóre te ciosy były zatrzymywane w połowie, niektóre te akcje wyglądały takie niepłynne, jak przyzwyczaiłeś się swoich kibiców przedtem. Czy to wynikało z tej przerwy? Ja uważam, że to właśnie wynikało z tej przerwy.
Wiecie co, nie ma tu zganiać co na przerwę. Moim zdaniem nie boksowałem 7 miesięcy, tak?
No właśnie.
Ale to nie jest, nie wydaje mi się od tego. Na pewno Mike Mollo nie jest jakimś wirtuozem boksu. Tego mu nie ma, ale na pewno serce do walki ma. Widzieliście rozcięcia, łuki, szedł do końca, wierzył w swoje zwycięstwo, trafił mnie. Naprawdę szacunek wielki dla niego. Takie walki są mi potrzebne, bo
Spodziewałeś się takiego Mike'a Mollo?
wiedziałem, że będzie to, że on tam się, mówiliśmy, że się boi, wiadomo, to było bardziej tak pod show, tak, ale wiedziałem, że chłopak wierzy sobie, wiedzieliście, w każdej walce, w jakiej by to nie było, do końca wierzył w swoją rękę. Trafił mnie raz, bardzo, bardzo fajnie, że to tylko zaowocuje w mojej karierze. Nie było to jakoś, że straciłem bardzo, ale straciłem, tak, knockdown. Trafił, mam mocne uderzenie. Na całe szczęście to jest tylko lekcja dla mnie. I na przyszłość dobre po prostu, jak to się mówi?
Nauka.
Nie, nauka, grunt, taki jak się robi pod domy.
Doświadczenie. Ostatnie moje pytanie, a knockout.
Fundamenty. Fundamenty. Proszę?
Knockout.
Cieszyłem się, wiedziałem, że w końcu ten lewy, mało biłem lewych, nie wiem czy gdzieś biłem prawy, mało biłem lewych, jakoś tak, kurde, nie wiem.
Tak, bardzo mało.
Raz przestrzeliłem, nie trafiłem, trafiłem, wiedziałem, że go w końcu trafię. Wiedziałem to.
Ale powiem wam szczerze, że co, takie walki mi są potrzebne. Co innego, wiecie co? Dla mnie to jest nauka, bo jakbym cały czas wychodził i wszystkich napierniczał bez niczego, to nie miałbym czego się uczyć. A najważniejsze jest dla mnie teraz to, że co wyciągnę z trenerem. Mam teraz drugą walkę w Polsce. Mam nadzieję, na pewno będzie. Menedżer już na tym panuje, musi być. Także teraz Zimnoch i później jakaś przerwa, no i zobaczymy. Najważniejsze dla mnie teraz Krzysztof Zimnoch to jest, Krzysiu, do ciebie dedykowane, to samo będzie z tobą.